Siemanko widzowie, z tej strony Fortnite'owe bananki i dzisiaj będziemy sobie grać w Fortnite'a i będziemy grać w tryb oszuści. Chyba trochę się spóźniłem z tym trybem, była u mnie bardzo długa przerwa, ale powróciłem i możemy znowu grać. I możliwe, że pojawią się odcinki z PS4 i po prostu będziecie widzieć pełny ekran, a nie tylko, wiecie o co chodzi. Będziecie widzieć pełny ekran i będziemy grać w tryb oszuści. No i wiecie. Zachęcam was do zasubskrybowania kanału, dania łapki w górę, zasubskrybowania mojego kanału i dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnych kolejnych filmów, bo teraz wiem, że już na pewno się pojawią. No i ja wolę być tutaj oszustem, chyba jak każdy. Tutaj jakiś ktoś sobie tańczy tą emotkę. Ja sobie wysiądę. No tutaj jest już odliczanie. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. No i kim będziemy? Agentem. Tutaj widzę, że dużo fundamentów gra. No. Ale czekaj, gdzie to było? To się idzie tędy. No i jak jesteśmy agentem, to mamy wykonywać zadanka i wyeliminować oszustów. No, tak jak po prostu taki trochę Among Us. No to co? Pizza pepperoni mamy zamówić. No to pepperoni. Teraz... Czekaj, co muszę? To mam kupić. I napoje. To. I zamów. 3, 2, 1. Smacznego, dziękuję. I bierzemy to i lecimy. To musimy to zanieść. Ja się boję tego gościa trochę. A nic. A nie, to nie tędy. Musimy to do jakiegoś biura dać. Proszę bardzo. O, a tutaj mamy akurat takie zadanie. Zaloguj się, hasło to... O Jezu, nie ten przycisk. 8, 3, 2, 7, 0. O, zgłoszono fragment. Fundament zginął. I co teraz? I co teraz?
Ale że goście tak szybko? Czekaj. Pytania, kogo chcę przegłosować? A kto jest szóstką? Ja jestem ósemką. No dobra. Ja wstrzymuję głos. 3 jest oszustem. No dobra, to sobie poczekamy. Tutaj mówią, że szóstka jest oszustem. To jeszcze musi zagłosować trójka. Trójka jeszcze musi zagłosować. No i zagłosowała. I co wypada? Ojeju. Wypada szóstka. Ciekawe, kim ona będzie. 5 głosów. To był agent. Agent. No dobra. Zostaje dwóch oszustów. No i sobie będziemy tutaj grać. No i chyba nie zdążyłem zrobić tego, zaloguj się. To jest 2, 2, 9, 3, 5, 1. Dobra, zadanie wykonane. No to lecimy. Co tutaj teraz trzeba zrobić? A to nie tu. To tu. Zgłoszono fragment. Ronin zaginął. No to ciekawe, kto to zrobił. Szybki czat. Pytania, kogo chcę przegłosować. Ja ominę, bo ja nie chcę mieć wrogów, żeby oni mnie... Wiecie, żeby oni nie głosowali na mnie, bo ja nie chcę. Bo ja chcę żyć. Dobra, kto jeszcze musi zagłosować? Czwórka i dwójka. Znaczy trójka. Bo dwójka nie żyje. No. Dobra. Głosowanie zakończone.
Nick został zlikwidowany. No to co, będziemy robić zadanka. O jest, ona chyba jest oszustem. Dobra. Albo też trójka. Tutaj co musimy zrobić? Chyba też się zalogować. To co to jest? A, musimy zebrać śmieci. Gdzie to musimy rzucić? Do śmietnika. Co jest? No tego zrobić nie mogę, ja tego nie kumam. No, rzucam. To się odbija. Nie wiem, nie rozumiem, nie będę robił tego zadania. Co? Kurde, oszuści wygrali. Słabo. Czyli fundament... Wiedziałem, że ona jest oszustem. No nic. Dziękuję wam za oglądanie i zasubskrybujcie mój kanał, no i widzimy się jutro. Cześć.